Welcome to H T X. Throttle warning. Flight mode acro.
Słuchajcie, szybki, prosty, krótki film, ale mam nadzieję, że pomocny, jeśli chodzi o Pavo dwadzieścia Pro. Jest to wersja najnowsza już dla nadajnika D J I O cztery. Wygląda to naprawdę dobrze, dosyć mocno dopracowali, e, tego drona, jeżeli chodzi o kanopkę. E, mówiło się też o tym, ja dostałem taką informację z betafpv, że też Flight Performance jest troszeczkę ulepszony, czyli lepiej lata. No faktycznie może tak jest. My próbowaliśmy na etapie wprowadzenia nadajnika O cztery różnych modyfikacji, jeżeli chodzi o kanopkę, tą obudowę. Tutaj mamy zasilanie trzy S, e, ale ja przerobiłem sobie i mam zasilanie na cztery S. Naprawdę latam na dużym pakiecie w tej chwili, bo to jest pakiet siedemset pięćdziesiąt miliamperogodzin. I tutaj latam też na Crossfire, więc ja przerobiłem tego drona już zupełnie w inną stronę, ale ta wygląda naprawdę nieźle. E, fajnie obejmuje, e, samą kamerę, chroni ją też, można zastosować filtry. Głównie stosujemy tutaj filtry, e, te pionowe, czyli od Avaty nie za bardzo te pierwotne się chcą sprawdzać, bo, e, wypadają te poziome, ale te w układzie pionowym jak najbardziej. Ja tutaj mam filterek akurat z Freewella. Sam montaż jest bardzo łatwy, zajmuje może dziesięć minut. E, najpierw to, co robiłem, e, jeśli chodzi o nadajnik wideo, e, to samą kamerkę, plus później anteny i tutaj się, muszę powiedzieć, namęczyłem, e, dlatego że ta kanapka jest przeznaczona do montażu tych długich anten. Ja nie lubię anten długich, jeśli chodzi o, o czwórkę, bo dla takich małych dronów wydaje mi się, że to jest za dużo, e, że one są zbyt dużych gabarytów. No ale w każdym razie, e, troszkę się namęczyłem, zastosowałem te krótsze anteny, też, e, czasami stosuję anteny do O cztery, e, z modułu O trzy, też pasują bardzo dobrze, też jest mniejsza ta antena, tutaj nie mamy takiego wyżłobienia, ale tak czy inaczej montaż był stosunkowo łatwy. Śrubokrętem rozszerzyłem te otwory i wprowadziłem dwie małe antenki, które miałem e, z innego modelu. Ogólnie dron jest lekki, zwinny, bardzo fajnie się sprawuje, ma stosunkowo duże silniki, e, biorąc pod uwagę inne modele, takie jak na przykład Flywoo, Flylens. E, On lata na dwa S i na trzy S. Dedykowane pakiety to są trzy S pięćset pięćdziesiąt miliamperogodzin, tak przynajmniej się mówi o tym. Ja na takich latam. E, Wyważony jest dość dobrze. E, Tutaj pakiet wchodzi na dole.
Nadajnik wideo mamy w górnej pozycji, ramka z karbonu, z włókna węglowego razem z tymi wzmocnieniami bocznymi i całość jest dość spójna. Śmigła, które tutaj są wprowadzone, to są dwa dwa cala, czyli większe, e, trójłopatowe. Ogólnie dron, wiadomo jak to Cinewhoop, on nie jest najcichszy, ale też nie jest bardzo głośny, ten dźwięk jest stosunkowo niski i tak po czterdziestu pięćdziesięciu metrach już go mało słychać, szczególnie w takim ruchu e, miejskim.
O, poszedł. No ta plansza jest najlepsza.
Też jeśli chodzi o masę tego drona, jest na tyle mała, bo to są mniej więcej wartości w zależności od pakietu, ale około stu pięćdziesięciu gramów, że spisuje się naprawdę nieźle, nie robi wrażenia przytłaczającego na ludziach. Raczej ludzie patrzą na niego z ciekawością lub w ogóle mają go serdecznie gdzieś, myślą, że to jest zabawka z Lidla. Ja w komplecie miałem jeszcze paseczki LEDowe, akurat jeszcze nie zamontowałem tutaj przy tej okazji, ale we wcześniejszych modelach montowałem. Tutaj skupiłem się bardziej na tym, jak ten dron lata, co jest w stanie mi tutaj, jakie ujęcia zrobić i czy będzie pomocny. Na pewno biorąc pod uwagę dla użytkowników takich dronów jak Avata, mogę powiedzieć, że jest tutaj szereg zalet w stosunku do Avaty. Można latać na innych protokołach radiowych, takich jak L R S czy na Crossfire. Można też zostać przy D J I, czyli wersja P N P. Jeśli chodzi o Crossfire, trzeba odbiornik zamontować e, samemu, ze względu na to, że w tej chwili obecnie ta wersja Pavo dwadzieścia Pro, ona tylko nam przechodzi w P N P, czyli dla D J I lub w wersji L R S i to jest wszystko, co mamy. Anteny, tak jak powiedziałem, przewidziane są te długie, czyli w komplecie nie mamy króciutkich anten. Są zapasowe śmigła w komplecie. Jest dostarczana też ta przejścióweczka na U S B C po to, żeby można było sobie skonfigurować samego drona w Betaflight. I ogólnie jest to bardzo łatwy, szybki montaż, nie ma tutaj specjalnych komplikacji. Jedna wtyczunia, cztery śruby wprowadzane od dołu. Tutaj są jeszcze takie damperki, ja to szczypczykami tak lekko zgniatałem i wprowadzałem do otworów do tej ramki same te damperki. My teraz zgniatam szczypczykami i przytrzymuję. Tutaj zostawiam może milimetr miejsca, żeby trafić sobie w otworek i teraz od dołu bardzo delikatnie, nie będzie tego widać, przeciągam na drugą stronę i tu paznokciami delikatnie sobie wyciągam i mam zrobione. W tej chwili są już cztery. To była kluczowa sprawa. Teraz od dołu tutaj wchodzą cztery śruby, już to pokażę i mamy praktycznie montaż zakończony. Od dołu, tak jak powiedziałem, Wprowadzamy sobie śrubokrętem w te otworki każdą śrubę. Raz i ostatnia czwóreczka tutaj. Dobra. No i pozostaje nam właściwie ostatni etap montażu, bardzo prosty. Połączymy sobie O czwórkę w tym momencie tylko wtyczką. To jest jedna rzecz. Trzeba zobaczyć, gdzie jest przód. Tutaj mamy przód z tej strony. Więc robimy to w ten sposób, że mam nadajnik wideo. Muszę go delikatnie wysunąć teraz. Tak jak teraz. Prawda? I patrzymy sobie, czy jest góra, czy dół. Wszedł teraz elegancko. Wracamy do punktu wyjścia. Musimy jeszcze zwrócić uwagę na ten kabelek coaxial cable, żeby go nie chwycić. I skręcimy sobie całość w ten sposób. Trzeba zwrócić uwagę, czy tam nic nam nie podchodzi. Na razie na jakieś trzy cztery obroty śruby. Gra i kolejno wszystkie po kolei. Tak. Tak, delikatnie, nie do końca, bo pamiętajcie, że to są dampery, które one nam amortyzują całą instalację, więc nie na chama, tylko spokojnie, nie do końca, nie za mocno. Można odpuścić nawet pół obrotu, żebyśmy mieli odrobinę luzu. W, w miarę eksploatacji można sobie regulować. Tak? Tak. Dobra. Wszystko gra. I teraz dron już jest praktycznie gotowy. Następny punkt programu to e, wprowadzimy sobie adapterek na U S B C dokładnie w to miejsce i podłączymy pod Betaflight całość. Plus do tego konfiguracja, czyli nowy model mamy Radiomaster Pocket, bo to jest wersja L R S, czyli Radiomaster Pocket, tam był nowy model. Później przypisałem poszczególne przyciski do funkcji, zbindowaliśmy to i była konfiguracja w Betaflight, także całość jest stosunkowo łatwa, szybka i przyjemna. Latałem tym dronem już spokojnie, myślę, że z pięć, sześć, może nawet z osiem sesji, zarówno wyżej, jak i bezpośrednio blisko obiektów i cechuje się on tym, że ma naprawdę niezłą precyzję. Jednocześnie przy tych gabarytach i masie jest stosunkowo e, fajnie odporny na wiatr. Wiadomo, że jak jest mocny wiatr, to będzie go gięło i będzie nim miotało, ale ogólnie mogę powiedzieć, że ten dron naprawdę się dobrze spisuje, jeżeli chodzi zarówno o loty precyzyjne, na przykład na potrzeby nieruchomości wewnątrz pomieszczeń, jak i loty na przykład na imprezach plenerowych, jako że on jest lekki, mały, ma osłony i nie przytłacza swoim dźwiękiem, bo dźwięk jest stosunkowo niski, tak jak mówiłem.
Dzięki temu można bliżej ludzi polatać, ale też jeżeli chcemy ujęcia z perspektywy uzyskać wyżej, przynajmniej na chwilę, to nie jest dron przeznaczony do wysokich lotów, ale jeżeli chcemy uzyskać ujęcia z perspektywy, też damy radę. Także taka jest moja konfiguracja. Tutaj jeżeli chodzi o ustawienia, um, używam tego nadajnika wideo w D-Logu M, nagrywam w cztery K w pięćdziesięciu klatkach na sekundę, stabilizację robię w Gyroflow i też postprodukcję w DaVinci Resolve, czyli korekcję kolorów właśnie w tym programie. Ustawienia kamery, tutaj mamy dwie śruby, jeśli chodzi o mocowanie kamery z, z każdej strony, tak jak widać to tutaj w tym miejscu. O czym jeszcze można powiedzieć? Nie jest może bardzo duży zakres, ale też nie widać osłon. Kamerka jest stosunkowo wysunięta do przodu bardziej, aczkolwiek jest nadal chroniona i nie widać tych osłon, więc jest to korzystnie zrobione. Tutaj oczywiście ten patent, jeśli chodzi o przedłużanie kabelka, trzeba zwracać uwagę, ja akumulator zwykle w tej pozycji tylnej montuję i dopiero wsuwam go tak, żeby w środku ciężkości leżał, więc na czas połączenia najpierw go wysuwam do tyłu i później wsuwam sobie już w środek. Czas na akumulatorze w zależności jak latamy, jeżeli będziemy latać agresywnie na pięćset pięćdziesiąt trzy S, no to około trzech czterech minut. Jeżeli chodzi o spokojny cruising, no to tutaj osiągałem nawet około pięciu i pół, sześciu minut, więc jest zadowalający ten czas. Tym dronem można też oprócz spokojnych lotów polatać freestyle'owo. Wiadomo, że on nie jest tytanem freestylu, ale można spokojnie zrobić trochę trików, można nim poświrować. Istnieje ta możliwość dlatego, że on jest stosunkowo mocny. trzy S na tych silnikach i na tych śmigłach ma siłę ciągu naprawdę mocną w stosunku do masy. I to jest chyba to, co jest takie charakterystyczne. To są te moje uwagi, jeśli chodzi o pierwsze wrażenia.
Słuchajcie, podsumowując, można powiedzieć tak, ten dron ogólnie jest bardzo przystępny. Jeżeli ktoś latał Avatą albo w ogóle jeszcze nie latał F P V, na pewno warto spróbować. Dlaczego? Jest mniejszy, lżejszy, bardziej bezpieczny, jednocześnie ujęcia może mieć nawet ciekawsze od Avaty, e, dwójki. Przede wszystkim jest bardziej uniwersalny, można zastosować różne protokoły radiowe, a także różne nadajniki wideo. Ma bardzo ładny pasek L E D-owy. Można mu zastosować różne też akumulatory, więc pod tym względem też jest, e, mocno zróżnicowany i można nadać mu charakter zarówno spokojny do lotów na przykład we wnętrzach, precyzyjnych lotów przy nieruchomościach, jak i dla lotów freestyle'owych też, e, się nada. Ma stosunkowo mocne silniki, e, do masy, a także bardzo ładnie dopracowane śmigła. Kształt jest zwarty, ląduje na pakiecie, nie ląduje na nadajniku wideo, tak jak w przypadku na przykład Fly, Flylensa, więc ogólnie można powiedzieć, że to jest bardzo fajny dron, jest mocna konstrukcja, nie ulega łatwo uszkodzeniom, więc no, same superlatywy. Wiadomo, że on nie zrobi nam wszystkiego, no bo to jest mały, lekki, spokojny dron, ale dla takich celów, które ogólnie większość z nas ma w tej chwili, czyli żeby oderwać się od rzeczywistości, trochę polatać w fajnych okolicznościach przyrody jak najbardziej. Można kręcić sobie i ładny zabytek, i ładny kawałek miasta, nie zagraża za bardzo ludziom. Łapie się w przepisy, jeśli chodzi o to, co mamy obecnie w Polsce, więc jak najbardziej tak. A jednocześnie jest dyskretny i nie przeszkadza ludziom. To jest też bardzo ważne, dlatego że coraz więcej uwagi zwracamy na kwestie zarówno bezpieczeństwa, jak i na prywatność ludzi. Słuchajcie, link do tego produktu umieszczę tutaj w opisie pod filmem. Trzymam za Was kciuki i za fajne wrażenia w tym sezonie. Życzę wszystkiego dobrego. No i widzimy się w kolejnych epizodach już wkrótce. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!